Ju, ju, ju.
Zjeb? Nie, a, ty swoim nagrywasz, tak?
Tak.
Nie też jest.
<laughs> Ej, mam nagrany ten wstęp, jak ty mówisz, patrzysz się w telefon, wyglądam jak zjeb. <laughs>
Siema, to ja, Andrzej. Będziemy, jestem z kolegą i on jest za kamerą, tak? Przyznaj się, o, oczywiście, ja mam takie coś.
Oczywiście.
To jest tak zwana piłka golfowa. Ja muszę tam strzelić, żeby był finish, hole in one. Potocznie to się nazywa dziwka w jednym, hole in one.
Tak.
Zaczynamy, mam tutaj taki zajebisty kij golfowy, będzie jebanko. To za jednym to wejdzie, jestem tego pewien. Zobaczcie. To będzie jedno z najlepszych, takich najłatwiejszych, nie, jedno z najłatwiejszych zadań w moim życiu. No kurwa, S jak chuj. Ja pierdolę.
No S, S.
Coś się chyba nie udało. Ale już będzie S. Na pewno. To się wytnie. To się wytnie. Spokojnie. To też się wytnie. To też się wytnie.
Myślę, że ja chujowo strzelałem, ale widzę, że...
Zamknij pizdę. Ja to już mi ten. Ciepnij mnie. Było blisko, ale...
Uuu, skamerska ściana.
Dobrze, no krzywa była ściana, dlatego...
Ściana z kamerów.
Ściana była krzywa, dlatego... O to chodziło, o to chodziło. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Mocny był, mocny był. Mocny był.
Tak. Kij też trzeba tam wjebać.
Nie, nie.